Cześć, z tej strony EnnekPL i Tomasz. W kolejnym odcinku serii Obczaj Moda. W tym odcinku obczajmy sobie modyfikację o nazwie Thermal Expansion trzy. Jest to kolejna wersja naszego ukochanego Thermal Expansion. Jeszcze pamiętam, jak robiłem Spotlight do pierwszej części. W pierwszej części byłem jeden z pierwszych, którzy zrobili Spotlight do tej modyfikacji. I jak widać, ta modyfikacja poszła dużo do przodu. W trzeciej odsłonie dużo się zmieniło, dużo. Doszły i tam ducty i takie tam. Zresztą zobaczycie wszystko po kolei. Nowe tekstury i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, zacznijmy omawiać modyfikację stworzoną przez King Lemming. King Lemminga, powiedzmy to po włosku. A więc pierwszą rzecz, e, którą należy powiedzieć, to e, już nie działa Thermal Expansion na M J-ach. Działa na nowym rodzaju energii, czyli Redstone Flux. Mm, I tak, pierwszą rzeczą, którą powinniśmy sobie powiedzieć, są silniki. Nazywają się one Dynamo i mamy trzy rodzaje silników. Mamy Steam Dynamo, czyli na parę, Magmatic Dynamo, czyli na lawę, Compression Dynamo, czyli na paliwa. I tak, omówmy sobie po kolei. Steam Dynamo, gdzie potrzebuje wodę oraz węgiel. Działać też będzie z, z zupdate'owanymi blokami e, Minecrafta, czyli mm, powiedzmy e, blok, blok, blok węgla, blok coal. Jak widzicie, jeżeli e, silnik został rozgrzany, zaczął tworzyć parę i od tego momentu zaczyna tworzyć parę, zaczyna tworzyć energię. Mamy informację, produkuje dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć redstone fluxu na tick, co wygląda nawet nice. Dobra. Dalej mamy magmatic, czyli standardowo jak było wcześniej na lawę. Z tym, że produkuje, sprawdźmy, produkuje dwadzieścia redstone flux na tick oraz compression, czyli ten silnik działa jak, e, najprościej bym powiedzieć wam, mm, jak Combustion Engine z Buildcrafta. Potrzebuje paliwo oraz wodę lub lawę, zależy jak co z czym jest mieszane. Tutaj jest e, akuratnie ciecz dodana z Thermal Expansion, więc, więc o to się nie czepiajmy. Sprawdźmy, jak wygląda produkcja energii. dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
Redstone Flux, dobra. Silniki mamy ogarnięte. Receptury craftowania. No, popatrzcie sobie w niej, jeżeli damy shift, mamy jeszcze więcej informacji na temat bloków i tak dalej, i tak dalej. I co teraz? Przejdźmy do Energy Celi i konduktów, czyli rur transportujących energię. Mamy trzy, teraz trzy rodzaje rur, znaczy konduktów. Mianowicie Leadstone Energy Conduit, Hardened i zwykły. Te dwa pierwsze to są podpoczątkowe stadium gry stworzone specjalnie. Nie wymagają one wypełniania ciekłym redstone'em. Jak widzicie, można skraftować w ten sposób bez problemu z redstone'em, lead oraz różnego typu mamy tutaj blok. Dalej, Hardened Energy Conduit. To wam jeszcze pokażę receptę. Jak widzicie, też nie wymagamy jeszcze cieczy. Poza tym, że redstone wymaga już płynnego redstone'a. Tak, tak. I teraz tak. Mm, każdy z tych rur, konduktów, przepraszam, konduktów ma swój, e, powiedzmy, rate, czyli e, przepły-, częstotliwość przepływu, nie wiem jak to nazwać, po prostu maksymalnie przepływać tą, tym konduktem może osiem redstone fluxu na tick, Hardened czterysta redstone fluxu na tick i redstone, czyli dziesięć tysięcy redstone flux na tick, czyli jest to najlepsza rura i tym samym najdroższa. Dodatkowo mamy kapasitory. E, tak samo jak widzicie Lead, Stone, Hardened, e, Redstone Flux i Res-, Resonant. Każdy z nich ma inny, inną pojemność i to są, mm, naj-, najprościej bym powiedział, bateryjki. E, no dobra. Jak widzicie, to ma osiemdziesiąt tysięcy pojemności, czy czterysta tysięcy pojemności. Tu mamy dwadzieścia milionów pojemności. Nie. Moment, bo mi się pierdzieli. dwa, dwa miliony pojemności i dziesięć milionów pojemności. No to mi się przyda. Zresztą wezmę sobie taki jeden. To mi się później przyda. I teraz tak, jak widzicie, mm, trochę się tu może zmieniło. Widzicie, nie mamy opcji wysyłania energii. Tak było to wcześniej na kablu. Teraz mamy o, y, osobno. Możemy tylko odłączyć i podłączyć. Żeby to było jasne. Na kablu już się nie zmienia, na kondukcie e, strzałki nie. To już nie działa.
Dobra. Co do Energy Celi. Mamy cztery, e, cztery Energy Cele. Leadstone, Hardened, Redstone i Resonant. Znaczy Leadstone i Redstone, żeby to nie mylić. Każdy z nich ma swoją pojemność. Ten pierwszy ma czterysta tysięcy pojemności, kolejny ma dwa miliony pojemności, kolejny dziesięć milionów i ostatni, czyli najmocniejszy, największy, ma pięć, e, ile to jest? Raz, pięćdziesiąt milionów e, pojemności. Co za tym idzie, output można zmieniać. Teraz co najważniejsze, jeśli chodzi o te e, energy cele. Otóż tak. Teraz mamy opcję zmiany e, output i inputu e, w naszym, naszej konfiguracji. I tak, niebieski jest zawsze wejściem, zawsze. Żółty jest rozłączeniem. Nawet widzicie? Jest odłączeniem, czyli jeżeli tędy idzie rura, a chcemy postawić redstone, znaczy chcemy postawić energy cell, tak żeby się nie łączył, to wystarczy ustawić, żeby tu świeciło się właśnie na ten nasz kolorek. I czerwony, znaczy pomarańczowy, to jest nasze wyjście. To jest standardowo, że pamiętajcie, że niebieski jest wejście, tak jak w tych maszynach, a czerwony, pomarańczowy wyjście. Tak, tak. Jaśniej to wytłumaczę Wam tutaj na przykładzie. Jak widzicie, rury, kondukty, przepraszam jeszcze raz, można stawiać w ten sam sposób. Znaczy, w... zobaczcie, możecie na jednym bloku rozłączyć obie konekcje i puścić po prostu tędy rurę. Jak, no, gdzie ono nam się tu nie połączy, chyba że ustawimy, że chcemy, żeby się łączyć. Bardzo dobry dodatek, bardzo mi się to podoba. Teraz tak, popatrzcie. Tu mamy ustawione wszystkie wejścia niebieskie. Tu mamy ustawione też wszystkie wejścia, prawie wszystkie. Teraz widzicie, rozłączone jest rozłączone. Damy na nasz kolor pomarańczowy i w tym momencie już powinna przesyłać się energia. Tak, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, czyli maksymalny output. Rurą, która przesyła też osiemdziesiąt redstone fluxu, czyli mamy maksymalnym speedem. Jeśli damy tu lepszy kondukt, to nam nic nie da. O, jak widzicie, też po tej stronie grafika się zmienia. To jest bardzo wygodne. Tak.
O, i mamy grafikę zapełnienia, e, zapełnienia naszego cela, co mi się bardzo podoba. Teraz tak, lecąc dalej e, ku maszynom. Po kolei powiem, już dawno nie było Spotlighta, do czego mniej więcej służy każda maszyna. Otóż pulverizer, e, oprócz tego, że można go konfigurować, tak jak tu widzicie, to co mówiłem, e, niebieski zawsze wejściem, e, czerwony, czerwony, pomarańczowy wyjściem. Zawsze tak było i zawsze tak jest. E, teraz tak, do czego służy pulverizer? Do rozdrabniania ore lub, lub no, mielenia. To jest, żeby zmielić cokolwiek. Widzicie, blaze rod na blaze powder i tak dalej, i tak dalej. Możemy też otrzymać okazjonalnie produkt uboczny. Taki uboczny dodatkowy, który dodatkowo też możemy skonfigurować pod wyjście, zależy, no, jaki tam wam będzie potrzebny. I tu, jak widać, nic więcej się nie zmieniło. Poza tym, że doszły item ducty, które dokładnie objaśnię później. I co do item ductów, jak widzicie, są item, item ducty. Nie wiem, ja bym tu coś wrzucił ewentualnie. Copper. Niech będzie, wrzucę copper. Copper się spulweryzuje, czyli tutaj rozdrobni na dust, który zostanie przesłany. Zaraz będziemy widzieć, będziemy widzieć grafikę. Tak jest. Widzicie, dust przechodzi. Dodatkowo y, item ducty, gdzież to one są, y, mają wersję, mają wersję takową, czy jest zapełniona, czyli nie zobaczymy, e, nie zobaczymy, co jest w środku. To jest takie dla odciążenia e, słabszych komputerów. Jak widzicie, renderowanie itemów w rurach musi być, e, a o to chodzi, żeby, a o to chodziło przynajmniej autorowi, żeby odciążyć komputery. Także nie zobaczycie w tym item ductie żadnego, e, żadnego itemu bloku czy coś w ten deseń, tylko dlatego, żeby mm, móc, e, móc przyspieszyć działanie, albo żeby, żeby po prostu Minecraft wam szybciej chodził. A te, poza tym też drugi rodzaj, e, drugi rodzaj item ducta, który jest e, z, mm, craft, no, z płynnego glowstone'a uzupełniany. Dzięki temu itemy szybciej płyną przez ten, e, przez ten item duct. Nie wiem, czy ja pokazałem prawidłowy. O, to jest właśnie to. Ten zapełniony. Dzięki czemu nam nie laguje. O, to to miało być.
I jak widzicie, w item ductach możemy przestawiać tryb, czyli możemy odłączyć, czyli tak samo jak z, ze zwykłymi energy ductami. Możemy ustawić tryb inputu lub outputu. To jest output, czyli przenoszenie w tym kierunku do kolejnej maszyny, w którym jest redstone furnace, w którym co robimy? Po prostu przepalamy, używając redstone fluxu. Oczywiście możemy sobie konfigurować, jak chcemy. Będzie działał, jeśli jest sygnał redstone. Jeśli nie ma sygnału redstone, lub może go po prostu ignorować. Dobra, ale tym się teraz nie przejmujmy. Tylko oczywiście każda maszyna ma informację dotyczącą energii. Jeżeli nie wiecie, zawsze możecie poczytać informację lub szerszą informację. Tak? Tak, dobra. Kolejną maszyną jest sawmill. Sawmill jest to nic innego jak... Mm, jak co? No, nie wiem, jak to po polsku <laughs> nazwać. E, piła. Piła do drewna, gdzie tniemy wszystkie rodzaje drewna, wszystko co z drewna. Na więcej, jak wiecie, normalnie mamy cztery deski, ten sawmill daje nam sześć plus sawdust, czyli e, trociny jako dodatek. Tak, tak. Lecimy dalej. Induction smelter. To jest bardzo ważna rzecz. E, tutaj została do recept dodana bardzo ważna rzecz. Mianowicie, mm, on, znaczy ogólno, ogólnie mówiąc, e, potrzebujemy dwóch, e, dwóch bloków lub itemów, żeby stworzyć efekt końcowy, który może mieć dodatkowy produkt uboczny. I tu przykładem jest piasek i redstone ore, który nam da redstone, e, block of redstone. Bardzo fajna rzecz. I rich slag. Ten rich slag będzie nam bardzo potrzebny, dlatego e, jak widzicie, potrzebujemy, e, a co to w ogóle redstone? Widzicie, możemy sand, można sobie zautomatyzować na przykład, jeżeli postawić jakieś quarry w netherze, piasek, mm, razem, a to jest nether ore, no trudno. Pomyliło mi się, myślałem, że to jest netherrack. Wybaczcie. E, nie było tego. W każdym razie e, zdobywamy Silk Touchem redstone ore, łączymy z piaskiem i otrzymujemy rich slag. Do czego nam rich slag potrzebny? Zaraz zobaczycie.
E, mianowicie do tego, by otrzymać potrojoną ilość ory. Widzicie, dajecie orę, nasz Rich Slag i mamy, co mamy? Silver Ingot razy trzy, nie razy dwa, tylko razy trzy. Czyli ta maszyna teraz będzie, powiem wam, jeżeli będziecie korzystać z Silk Toucha, e, dużo bardziej wykorzystywana niż poprzednia. I jak wiadomo, sludge, produkt uboczny. Wszystkie recepty, jak tak wiadomo, są nowe dusty. Do tego dusta jest recepta, do drugiego dusta nie ma recepty jeszcze, bo jeszcze nie jest to wersja oficjalnie gotowa. Ale chyba tak, to było najważniejsze, że dzięki Induction Smelter możemy otrzymać potrójną ilość ory, co jest najważniejsze. Nether Ruby Ore. Jak widzicie, zawsze możecie sobie recepty sprawdzić i będziecie wiedzieć, co można wykraftować dzięki tej maszynie. Dobra, lećmy dalej. Magma Crucible. Ale co tu się zmieniło? Mianowicie się po receptach, jak widzicie, służy do e, zamiany bloków itemów na ciecz. Jakich bloków, jakich itemów macie wszystko w N E I. Opisane jakim kosztem Redstone Fluxu. Najczęściej jest to korzystane do redstone'a albo do uzupełnienia tesseractów. Teraz nam się może przydać e, bardziej ze względu na item ducty, czyli glowstone oraz e, obsydian, czy jak widzicie, też można lawę i tak dalej robić. Wszystko zależy od gustu. Tak czy inaczej, e, chodzi o to, że ten blok, ta maszyna zamienia na ciecz. Wszystko, co mamy e, wyznaczone. Dobra. Oczywiście można połączyć go z Fluid Transposer, który służy do napełniania. Jeżeli połączymy je razem ze sobą, e, Magma Crucible, który ma redstone, e, ciekły redstone, a tu mamy puste, e, puste e, ducty. Możemy je uzupełnić w ten sposób, używając właśnie Fluid Transposer. Ale co jest jeszcze? Doszło coś takiego nowego jak Florb. Florb, jak widzicie, kraftowany jest w ten sposób. Może być to zwykły Florb lub e, Magmatic Florb. Nie wiem, jaka jest różnica między jednym a drugim, poza receptą. Ale do czego on służy? On wsadza, jeżeli tu będziemy mieli ciecz, dajmy na to, czy ja mogę to tak uzupełnić? Nie, nie mogę. Kurde, szkoda.
Jeżeli będziemy mieli tutaj ciecz, wrzucimy naszego orba, orb zostanie uzupełniony. I tu mamy całą, całą listę orbów. Tu widzicie, co, co, co się może znajdować. Czyli wszystkie fluidy, pra-, praktycznie wszystkie fluidy są tutaj, które możemy tam wrzucić. E, ja bym chciał zobaczyć, nie wiem, Molten Andesite, Creosote Oil, e, przykładowo, nie copper. O, tu coś było. B, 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 B. Diesel. No jak widzicie, jest tego <clears throat> sporo. Molten Silver. Metal. A tak dla przykładu po prostu. Możemy go rzucić gdzieś w świecie. Jest, są florby, które mogą zamrażać wodę, jeżeli mamy wodę dostępną, co jest bardzo zabawne. No to takie, powiedziałbym, mm, e, zabawny dodatek, jeśli gdzieś, gdzieś tam jesteśmy. Nie wiem nawet, do czego to porównać, do czego by to mogło być przydatne. Na przykład, e, jeżeli mamy... Gdzie ja znalazł? O! Energized Glowstone. Puch. Jak widzicie, zaczyna się wylewać do góry. Mamy światełko. On sobie popłynie. O, może go... On będzie tutaj lagował. On tak teraz będzie leciał i leciał do góry. To też jest, jak już mówię, Energized Glowstone, czyli e, ciekły glowstone e, ma właśnie właściwość taką, że spieprza do góry. Ciekawe, ciekawe. Daje światło i jeszcze tam jakiś efekt daje. Pre... Mniejsza z tym. Florby właśnie do tego służą i e, w Fluid Transposerze możemy je uzupełniać. To jest najważniejsza informacja dotycząca właśnie e, florbów. Dobra, dalej glacial, czyli standardowo to się nic nie zmieniło, możemy produkować e, cokolwiek zechcemy, snowball, śnieg lub ice. Wystarczy tylko dostarczyć wodę.
I produkujemy śnieg, cokolwiek chcemy, cokolwiek zapragniemy, zacznie nam automatycznie produkować. Można, wiadomo, skonfigurować sobie outputy i tak dalej, i tak dalej. A, dobra. Ingenious Extruder, czyli nasza e, koblarka. Z tej strony ląduje lawa, z tej strony ląduje woda. I jeżeli ustawimy sobie cobblestone, będziemy mieli cały czas stworzony cobblestone. Jeżeli damy stone, będzie pobierać mm, będzie pobierać wodę. Znaczy wodę będzie pobierać, a lawa zostanie. Jeżeli damy obsydian, zabierze jeden bucket e, wody i jeden bucket lawy, tworząc nam obsydian. Można sobie to łatwo zautomatyzować, podłączając pod pompę z netheru. Z jednej strony pod drugiej, z drugiej strony pod mm, jakieś nieskończone źródełko wody lub pod e, maszynę, którą omówię zaraz. Mm, I da nam to tworzenie obsydianu e, cały czas. Pra-, prawie że automatyczne, dopóki się lawa nie skończy. E, oczywiście maszyna nie wymaga energii, wszystko robi za free. Teraz tak, omówimy sobie fluid ducty razem z mm, Aqueous Accumulator, czyli nasz, e, nasza maszyna generująca wodę, e, powiedzmy tak, że za darmo. Jeżeli tylko wymagająca co najmniej dwóch źródeł wody przylegających do tej maszyny. To jest najważniejsze. I przy okazji fluid ductów portable tanki. E, dla tych, co nie wiedzą, można zmieniać im wejście output, mo-, mod na output lub input. To samo na górze. Czyli albo wypompowujemy, teraz out, wypompowanie, lub importujemy, czyli do tanka. I czy mamy trzy rodzaje tanka? Portable tank, Hardened, Reinforced oraz Resonant. Każdy z nich ma pojemność. Ten ma osiem wiaderek, ten ma szesnaście, ten trzydzieści dwa, ten sześćdziesiąt cztery wiaderka. I podobnie jak z wszystkimi konduktami, możemy wypompowywać, czyli puch, możemy wyłączyć lub po prostu podłączyć. Nie ma już żadnej strzałki w żadną stronę, po prostu pusta rura. Czyli trzy, trzy tryby. Pierwszy, wypompowywanie, jeśli nie ma ciśnienia w tanku.
To jest to wypompowywanie i potem jest to odłączenie, czyli nie łączy się z żadnym blokiem, znaczy z tankiem, jeśli jest ten mod ustawiony, lub po prostu zwykły, naturalny, który zaimportuje nam wszystko, co, co trzeba. Podłączmy więc i zobaczmy. Tanki powinny się uzupełniać równomiernie. Tam input, input, input. Mniej więcej równomiernie, tylko że jak widzicie, tu mamy już taki poziom wody, taki, taki. Czyli wszystko się zgadza. Pojemność tanków się zgadza. Siema świnio. Dobra. Dalej. Kolejna, kolejne dwa bloki, czyli Cyclic Assembler oraz Machine Workbench. To są dwa powiązane ze sobą mm, bloki, które służą do automatycznego craftowania za pomocą template'ów. Machinist Workbench działa na takiej zasadzie, że mm, schematiki umieszczamy w tych miejscach i możemy dać receptę. I teraz tutaj ustawiamy, w którym, który, która recepta ma zapamiętać. No na przykład to. I tutaj write schematics. I już mamy zapisany schemat. Pięknie, pięknie. A tu czyścimy pole craftingu, które możemy mieć ustawione. Czy to wczyta? Jeżeli damy schemat już wcześniej ustawiony, popatrzcie, ściągnę, mamy tutaj crafting table, wyczyścimy, wsadzimy nasz schemat, wstawimy, schemat zostanie wczytany, ewentualnie gdybyśmy chcieli go zmienić na co innego, czyli drzwi na przykład, write. I widzicie, mamy wooden door, schemat. Tak nadajemy schemat. Teraz tak, w, cykl, w Cyclic Assembler wykorzystujemy te schematy. Wezmę te już nauczone schematy oraz surowce do automatycznego i bardzo, bardzo szybkiego craftowania. Popatrzcie, tylko że ja tu nie mam energii.